다행일지 몰라 사실 말야. 내 목소리
Jestem na plaży nad Wisłą. W końcu udało mi się znaleźć plażę, na którą jest dojście. I jest ta plaża naprawdę spora. Ja bardzo lubię robić zdjęcia zimą. Właściwie zima to jest chyba jeden z moich ulubionych momentów na zdjęcia. Pierwsza jest jesień, potem jest zima, potem wiosna i na końcu lato. Latem jest wszystkiego za dużo. Za dużo zieleniny, za dużo błękitnego nieba. Zima ma jeszcze tą zaletę, że drzewa są pozbawione liści. Wiem, że może was to zdziwić, że mówię, że to jest zaleta, ale tak, to jest zaleta, bo drzewa są ażurowe, przepuszczają światło. Światło pomiędzy tymi gałęziami przepływa, tworzą się różne wzory. Drzewa na tle na przykład zachodzącego albo wschodzącego słońca też nie są taką zwartą masą, tylko są takim ażurem ładnym. Dlatego zima jest super, ale z drugiej strony fajnie jest też czasem usiąść na piachu i y, trochę się pogapić przed siebie, poczekać na zachód słońca, porozglądać się, nie wiem, może jakieś jeszcze inne rzeczy porobić, może po prostu porobić też zdjęcia z tego poziomu takiego bardzo niskiego, z siedzenia na piachu. Tak, to jest y, to, co ja odbieram jako bardzo przyjemne i troszeczkę w zimie mi tego brakuje.
다행일지 몰라 사실 말야. 내 목소리 들으면 갑자기 말문이
Jest słońce, jest piach, a nawet jest wiatr. Czuję się trochę jak na takiej prawdziwej nadmorskiej plaży. No dobra, ale plażowanie plażowaniem, a co ze zdjęciami? Dzisiaj plan jest taki, żeby złapać zachodzące słońce. Są bardzo ładne chmury na niebie. Prognozy były takie dziwne, bym powiedziała, bo generalnie pokazywały słońce za chmurką. Ale wiecie, słońce za chmurką to może być tak, że jest mega zachmurzone niebo i gdzieś prześwituje słońce, a może być tak, że jest słońce i jakieś baranki. Patrzyłam zatem na takie prognozy pogody, które pokazują, jak chmury chodzą. Jest tak, wiecie, takie typu Windy na przykład.
No i tam ta prognoza pogody dzisiaj bardzo się zmieniała. To znaczy raz pokazywała, że tylko trochę chmurek będzie o zachodzie, raz pokazywała, że będzie ich dużo. Takie wyraźnie widać było niezdecydowanie, więc nie wiem, jak będzie o samym zachodzie słońca. Na razie niebo jest bardzo ładne. Jest duże zróżnicowanie na niebie jest, jest dużo prześwitującego błękitu, ale też jest duża część pokryta tymi chmurami.
것만 같아. 갑작스런 말에 부담될까? 꼭 참았던
Mam tutaj bardzo ładne rozlewiska. Jest i piach plaży, i są jakieś odsłonięte korzenie, które dawniej leżały na dnie Wisły, i jakieś tam gałęzie dalej. Tu jest woda. Tutaj co prawda są takie mniejsze kałuże, które nie wyglądają zbyt dobrze, bo to jest takie, wiecie, takie błoto rozciapane, takie brudne, nieprzyjemne. To ani o zachodzie, ani o wschodzie, ani teraz, ani w żadnej sytuacji nie będzie wyglądało dobrze. No chyba że z bardzo dużej odległości, ale ogólnie niestety takie kałuże nad rzeką często są pokryte jakąś rzęsą albo po prostu jakimiś zanieczyszczeniami. No i to niestety nie wygląda dobrze. Więc ta część z wodą to jest dla mnie na pierwszy rzut. Potem chcę dojść plażą tam do prawie, no tam tyle, ile będę mogła, żeby być jak najbliżej drugiego brzegu, a potem pójdę w tamtą stronę, tam na skarpie rosną fajne, wysokie drzewa i zachód słońca chyba chciałabym tam złapać. No chyba że tu będzie coś takiego, co mnie tak zainspiruje, że szybko na sam zachód tu wrócę. Ale ogólnie przejdę tutaj całość. No i liczę bardzo na te chmury, bo wyglądają dobrze. Oby tylko nie przysłoniły samego momentu zachodu słońca.
내 맘을 보여줄 때인 것 같아. 널 바래다 주고 언제나 혼자서 걷는 길에 왜 괜히 쓸쓸해지는 건지 이건 사랑인 것 같아.
Przy takiej pogodzie, przy takich chmurach i takim uwarunkowaniu terenu, jak tutaj jest, bardzo dobrze będą sprawdzały się szerokie kadry. Po pierwsze dlatego, że właśnie te wszystkie takie bagienkowe, brzydkie, nieładne rzeczy znikają przy szerokim kadrze. No stają się na tyle małe, że nie zwracają uwagi, w ogóle ich nie widać, tak prawdę mówiąc. A po drugie dlatego, że to ta na przykład woda, która tutaj jest, ona dostaje takiego, chciałam powiedzieć, majestatu. No może trochę przesadzam z tym majestatem, ale wiecie, ona staje się wtedy taka ważna, taka wychodzi na pierwszy plan, czasami wręcz głównym bohaterem się staje. I to naprawdę wygląda bardzo atrakcyjnie.
바라는 건 없어. 그저 내 맘 알려주고 싶어서 이제는 그게 더 속 시원할 것 같아.
Robienie zdjęć tutaj, na tej plaży, wbrew pozorom, wcale nie jest takie łatwe. Jest duży obszar piachu, spory obszar wody, ale to wszystko jest płaskie. I na dodatek nie ma tutaj jakichś takich wyrazistych elementów, które by się wybijały ponad tą płaskość. Oprócz tego jest bardzo niski poziom Wisły. Jak tutaj szłam, to szłam taką ścieżką, której niedawno jeszcze nie było, ponieważ w miejscach, przez które przechodziłam, yy, płynęła woda albo stała woda. Były to takie, nie wiem, zbiorniki, rozlewiska, pozostałości potem jak Wisła wylała, albo może jak tam napadał deszcz, wszystko jedno, w każdym razie była woda. Byłam zdziwiona, że aż do tego stopnia to wszystko wyschło, bo tam jest sucho, słuchajcie, totalnie, tam nie ma nawet śladu po wodzie. Jest godzina czwarta, do zachodu słońca mam jeszcze dwie godziny. Czyli tak naprawdę mam godzinę na takie, wiecie, rozglądanie się, chodzenie, porobienie sobie różnych zdjęć. Są fajne chmury na niebie, ale jest jeden kłopot. Dobra, będę narzekała trochę. Mianowicie chmura taka fajna, ciemna, która tutaj napływa, ona na swojej krawędzi jest taka równa. Chmury zazwyczaj, wiecie, są takie poszarpane, jakieś takie mają brzegi, takie, wiecie, rozciapane. A ona akurat w tym miejscu, kiedy, gdzie jest taka ciemna, fajna, jest taka równa. Staram się wyszukiwać różne motywy. Płynąca woda, słońce, odbicie słońca w wodzie, drugi brzeg. Są to fajne elementy, ale ta płaskość cały czas tutaj jest wyczuwalna. Chciałabym jakiś znaleźć sposób na to, żeby to ominąć, żeby, żeby tego nie było czuć. Mm, tutaj fajny kawałek drewna. Wiecie, on nie jest jakiś taki super nadzwyczajny, ale to, co jest w nim fajne, to jest to, że jest prawie cały, no dobra, dwie trzecie zakopany jest w piasku. No, myślę, że może to fajnie wyglądać. Jeżeli bym, albo może właśnie z bardzo niskiej perspektywy warto byłoby go zrobić. Tak naprawdę nisko, nisko, nisko. To mogłoby dobrze wyglądać.
주고 언제나 혼자서 걷는 길에 왜 괜히 쓸쓸해지는 건지 이건 사랑인 것 같아.
Słońce jest coraz niżej. Już dosięga linii drzew, więc za chwilę, za chwilę zacznie się ten prawdziwy zachód. Najpierw taki, wiecie, zwyczajny, że słońce jest nisko, a potem mam nadzieję, że ta czerwień, pomarańcze też się pojawią.
널 바래다 주고
W oczekiwaniu na zachód wyszukuję fajne kadry, co jak wspomniałam przy tej płaskości tutaj nie jest wcale takie łatwe. Teraz znalazłam taki fragment piachu, nawet całkiem spory, który jest nietknięty ludzką stopą. I ma taki dziwny kolor, bo jest mokry, tak jakby padał na niego deszcz i on zachował tą wilgoć, więc on jest dosyć ciemny. Ale ma też takie wzorki na sobie. I wydaje mi się, że to będzie fajnie wyglądało z brzegiem, bo tu jest taki prawie pionowa, taka mini skarpa z piachu. Pewnie to było podmywane jakiś czas temu przez wodę. I ta skarpa jest żółta, w takim ciepłym, żółtym, złocistym kolorze, rozświetlana przez słońce. I to wygląda bardzo dobrze. Na dodatek zrobiłam też kilka zdjęć z takim przeskalowaniem, czyli umieściłam tą skarpę na pierwszym planie, żeby było widać ją jako, no powiedzmy, głównego bohatera. E, zbliżyłam się do niej bardzo, bardzo, bardzo blisko podeszłam i przez to ten drugi plan zmniejszył się jeszcze bardziej.
길은 왜 괜히 쓸쓸해지는 건지. 이건 사랑 맞아. 아무리 생각해도 좋은 친구로 난 못 넘겠어. 왜 달이 슬퍼
Chciałam triumfalnie powiedzieć, panie, panowie, zachód uważam za rozpoczęty. Niestety, właśnie w momencie, kiedy włączyłam kamerę, chmury naszły na słońce. Mam nadzieję, że za chwilę one się rozejdą. To słońce jest takie soft, wiecie, takie rozproszone. Ono i tak ładnie świeci, te zdjęcia fajnie wychodzą, ale nie ma takiego mocnego, takiego wyrazistego uderzenia. Jakby to słońce było naprawdę mocne i by tak tutaj po tej płaszczyźnie poszło, byłoby ekstra. A widać po cieniach, że one są takie bardzo, bardzo delikatne, nie są mocne. Nie, żebym narzekała, fajnie, że takie słońce też jest, ale wolałabym, żeby jednak troszeczkę więcej mocy miało.
내 맘을 보여줄 때인 것 같아. 널 바래다 주고 언제나 혼자서 걷는
Może to pył z nad Sahary tak osłabia to słońce, bo miał być pył z nad Sahary, ale miał być w weekend, a dzisiaj jest wtorek, więc w zasadzie chyba to powinien się już rozejść gdzieś. Nie wiem, ale takie to słońce jest dziwnie rozproszone. A tak jak się przyglądam, to tam no coś tam jest na tym niebie za nim. Czy tam wokół niego, ale czemu ono jest takie słabe? Coś musi je osłabiać, ponieważ nie ma tam zbyt wiele chmur, troszeczkę jest, ale nie aż tyle. Stawiałabym na ten pył. W sumie to może i fajnie nawet wygląda, że to słońce jest takie delikatne. Można sfotografować jego tarczę. Odbicie w wodzie nie jest tak bardzo przepalone. Jest jakaś zaleta tego. A na dodatek są bardzo ładne chmury nad nim i w ogóle dookoła. Nie ma ich dużo, to prawda, jakoś tak rozeszły się, ale trochę fajnych takich chmur porozciąganych, nie wiem jak to się nazywa, takie porozciągane baranki dookoła są i ładnie są podświetlone przez słońce.
괜히 쓸쓸해지는 건지 이건 사랑인 것 같아.
Znalazłam taką kałużę tutaj, która przepięknie odbija chmury, które są na niebie. Oczywiście i słońce, i y, odbicie tego słońca, ale też świetnie wyglądają chmury tutaj w tej kałuży i te same chmury na niebie.
바라는 건 없어. 그저 내 맘
Bardzo mi się podoba, że to słońce ustawiło się dokładnie za drzewami, czyli tam, gdzie chciałam.
알려주고
Wolałabym, żeby tak jeszcze kawałek dalej, tak na środku, ale nie czepiajmy się. Jest super. Może nawet lepiej, że nie jest tak centralnie ustawione.
그게 더 속 시원할 것 같아. 널 바래다 주고 언제나 혼자서
I to chyba będzie koniec zdjęć na dzisiaj, bo słońce już zachodzi, już za chwilę będzie za skarpą. Jeszcze będzie trochę jasno, ale będzie za skarpą. Tutaj w tej chwili, jak słońce jest tak bardzo nisko, to mogę zrobić zdjęcia tylko takie sylwetkowe, więc musi być coś, co tą sylwetkę ładnie narysuje. To nie mogą być jakieś przypadkowe rzeczy. Te drzewa sprawdziły się świetnie. Natomiast nie widzę tutaj żadnego innego motywu po tamtej stronie, który byłby który by się nadawał również do tego. Dlatego kończę. Żegnam się z Wami, zapraszam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania tego kanału, do postawienia mi czasem kawy i widzimy się w następnym filmie.